Yennefer jest w Wizimie. Mam tam paru znajomych, więc... Coś nie tak?
Rozejrzyj się. Będzie awantura.
Co to za jedni?
Patrioci piją siódmą kolejkę za Temerię i już ich pięści świerzbią.
Nie widzę tu Nilfgaardczyków.
Kogoś sobie znajdą. Kupię prowiant na drogę i jedziemy. Geralt, nie mieszajmy się. Ten jeden raz.
Co się stało z tarczą?
Zdjęłam.
Zdjęłaś? Może złote słońce zawiesisz?
Nie mogę tu mieć temerskich barw. Jeszcze przyjdą i karczmę spalą.
Może to prawda, co gadają, że cesarscy ci mili, że Nilfgaardzka kurwa.
Puszczę to w niepamięć Litka, bo wiem, że ci żal serce toczy.
Gówno wiesz. Powiesili mi siostrę, wywlekli ją przed klasztor jak psa. Powiedzieli, że w Nilfgaardzie nie ma miejsca na zabobony, że gniewu boskiego się nie boją. A ty nie boisz się? Gdyby nie Anulka, dzieciak by ci się pępowiną zadusił. Masz syna, bo cię siostra w połogu pilnowała. Nie boisz się gniewu boskiego? Nie boisz się, ty suko! Zostaw mnie!
Znacie ten medalion, ludzie. Wiecie, co oznacza. Odstąpcie.
Cała jesteś?
Ludzie, mówią, że wiedźminy dzieci porywają.
Prawda to?
Co wam cesarz obiecał, odmieńcy, co? Może państwo własne, jak drzewiej elfom?
Precz stąd wszyscy!
My nigdzie nie idziemy. Wy też zostajecie.
Oni już się nie cofną.
Widzę. Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Ci synu!
No, dalej!
Już dobrze, po wszystkim.
Zostaw! Nie zbliżaj się!
Widzieliście jego twarz? Bogowie!
Odejdź stąd i nie wracaj nigdy!
No to tyle z niemieszaniem się. Chodźmy.